Kto to jest Mikołaj? Zastanówmy się może razem. To jest osoba ubrana na czerwono, ma przyczepioną brodę z waty, sadza dzieci na kolanach i ma z przodu u góry spodni taki namiocik. To mężczyzna. W Anglii, w ogóle w całej Europie po raz kolejny kobiety się oburzyły, że tylko mężczyzn zatrudnia się jako Mikołajów i jest to ich zdaniem segregacja płciowa. Mikołaj jest, tak twierdzą, narzędziem dyskryminacji pod względem wyżej wspomnianej płci, do której osobiście nic nie mam, a chciałbym. Panie twierdzą, że skoro kobieta ma takie same prawa jak mężczyzna, to dlaczego nie może być świętym Mikołajem? Kobieta w sensie nie może być. Dlaczego? No, no nie może być, bo jakby się nazywała? Święta Mikołajka, Merry Christmas, albo kiedyś był taki dziadek Mróz, to co? Na, na, na żeńskiego odpowiednika dziadka Mroza wołalibyśmy babcia Gołoleć? No głupio. A poza tym, no ludzie, no kto by chciał dostawać prezenty od baby z brodą? Mikołaj z piersiami? No, pff, no nie za bardzo. Z piersiówką? Tak. Z piersiami? Nie. Poza tym praca świętego Mikołaja jest niewdzięczna. Czytałem kiedyś narzekania takiego pana pracującego jako Mikołaj, że, że dzieci, które sadza na kolanach w sklepie, obok tego namiociku, co, co on go tam ma, i daje im prezenty, to te dzieci mu sikają na kolana z przejęcia. A on nie może zabić, bo straci pracę. No i w końcu tradycyjny okrzyk mikołajowy ho, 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 wykonywany przez kobietę nie brzmiałby dobrze. W ustach faceta też nie brzmi dobrze, kretyńsko, no ale słuchajcie, dlaczego człowiek przebrany za Mikołaja wydziera się ho, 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 ho? Bo jest pijany. Czy ktoś na trzeźwo założyłby czerwone spodnie i czerwony kubrak i przylepił sobie brodę z waty i publicznie się tak pokazał? No nie! I dlatego mężczyźni są Mikołajami, a nie kobiety, bo mężczyźni po prostu więcej piją.